Hejka kochani, odzywam się do Was robiąc makijaż. Powiem Wam, że wstałam w ogóle dzisiaj mega wcześnie z rana, jest niedziela i jestem w ogóle mega podekscytowana. Nawet nie mogłam spać dzisiaj w nocy. <laughs> Zaraz Wam powiem, czemu się tak podekscytowałam, tylko będę sobie w międzyczasie robić makijaż. A jeszcze bardziej się nie podekscytowałam, ale wnerwiłam, bo nie mogę znaleźć statywu i w ogóle ustawiłam telefon na takiej konstrukcji, że jak to pierdylnie, to ino raz. No, nie wiem, gdzie to jest i jestem nerwowa, bo tak naprawdę mam dwa statywy i ani jednego, ani drugiego nie mogę znaleźć. Ale dobrze, przechodząc do rzeczy, muszę Wam powiedzieć, że te cienie, które kupiłam z Wibo, to są fajne, ale ten cień, ten taki świecący, to w ogóle się prawie nie utrzymuje na oczach i jest taki, no dziadowski jest, powiedzmy sobie szczerze, natomiast ten brązowy jest rewelacyjny. I w ogóle jest mega napigmentowany i mega długo się utrzymuje, więc w ogóle jestem bardzo zadowolona, bo no, cena tych cieni jest bardzo dobra, tak to nazwijmy. A naprawdę jakość jest bardzo fajna i długo, długo wytrzymuje. Robię taki makijaż, wiecie, po prostu zarąbiście szybki, naprawdę, bo nie chce mi się dzisiaj tracić czasu na makijażowanie się. Kupiłam sobie taką opaskę, teraz są modne, takie widzicie, zawijane, ale kurde, jest chyba na mnie, znaczy chyba jest na mnie za ciasna po prostu. Tak mi, ja mam, powiem Wam, tak dużą głowę i do tego te moje włosy powodują, że wszystkie uniwersalne rozmiary jakichś tam chustek i czegoś tam nie zawsze w głowę uwierają. O, proszę bardzo. Nie no, da się przyzwyczaić, muszę to jakoś przechodzić. O, jak fajnie to wygląda, nie? Fajnie. No. A w ogóle powiem Wam, że ostatnio Wam mówiłam, że na promocji w Rossmannie kupiłam eyeliner z Rimmela i coś mi się popierdzieliło, bo w ogóle mi ten eyeliner zginął. A kiedy ten... Ja go mam, a tak naprawdę ja sobie nie kupiłam eyelinera z Rimmela, problem trzeciego świata, ale z Eveline. Tak, ten tutaj, słuchajcie, eyeliner.
Z precyzyjnym pędzelkiem, ultra trwała formuła 24 godziny i powiem Wam, i wydaje mi się, że to też jest z polecenia Oli z kanału Ola M. On jest świetny, naprawdę jest świetny. Powiem Wam, że nigdy, nie wiem, czy to tak widzicie, ale nigdy, nigdy mi się nie udawało zrobić tak precyzyjnie kreski i w ogóle naprawdę nie jest ciężko. On taki idzie jak po maśle, nie wiem, jak to nazwać, ale tak się nim świetnie maluje i naprawdę fajnie wytrzymuje, jest taki intensywny, czarny i cały dzień można mieć go na oczach i nic się nie dzieje z nim, nie rozmazuje się albo wiecie, nie blaknie, bo niektóre tak blakną. Więc pokusiłabym się, że on jest nawet lepszy niż ten z Rimmela. No, także polecam, naprawdę jestem z moich kresek zadowolona. A tu dzisiejszy obiad tak sobie siedzi w piwnicy <laughs> za karę. Nie śmieję się. To jest schabowy, słuchajcie, z przepisu Magdy Gessler z cebulką i z mlekiem. Znaczy w sensie na noc się zostawia właśnie schabowe zalane mlekiem i cebulą i później normalnie smaży się na smalcu i po prostu to jest mega. Już Wam mówię, dlaczego jestem taka podekscytowana i dlaczego w nocy nie mogłam spać. Taka głupia sytuacja, ale wczoraj szukałam ogłoszeń nieruchomości, tam nieważne dla kogoś szukałam i wpadło mi w ręce ogłoszenie pensjonatu z restauracją, który ja znam i gdzie bardzo często jeżdżę z moim mężem. I co jest wyjątkowe co było wyjątkowe w tym całym ogłoszeniu? Po pierwsze, znam to miejsce i uważam, że w ogóle to miejsce, gdzie ten pensjonat się znajduje, jest piękne, ponieważ to jest w środku lasu, to jest nad jeziorem. Po drugie, cena jest naprawdę nie do uwierzenia, jest tak niska ta cena, co jest oczywiście podejrzane z drugiej strony, bo jak to właśnie pokazywałam mojej mamie, to mama mówi tak, oni chyba jednego zera zapomnieli. Po trzecie mówię, ja tam jeżdżę często z mężem i wiem, jak to wszystko wygląda i wiem, jakie to miejsce jest naprawdę wyjątkowe, słuchajcie, więc tak się podekscytowałam. No i rozmawiam z moim mężem i mówię, słuchaj, jedziemy to zobaczyć. Zobaczyć tak od wewnątrz i tak dalej, jakby dowiedzieć się, czemu ta cena jest taka niska i pytam się w ogóle mojego męża, czy on by był w stanie po prostu sprzedać wszystko to, co tutaj mamy, w sensie, nie wiem, samochód, mieszkanie i tak dalej i po prostu zacząć tam. Wiecie, nowe życie, całkowicie inne niż tak naprawdę prowadzimy do tej pory. A on odpowiada, no jasne, że tak, przecież Ty wiesz, że moim marzeniem było zawsze prowadzenie restauracji. Wiecie, jak się ma męża, który jeszcze jest bardziej walnięty niż Wy, no to mnie zrozumiecie. No, a najlepsze jest to, że moim marzeniem zawsze od dzieciństwa było prowadzenie pensjonatu. Ja marzyłam o tym, żeby mieć mały domek na przykład w górach, mieć pokoiki, przyjmować gości, organizować im fajnie czas. Natomiast mój mąż zawsze marzył, żeby mieć fajną restaurację. I powiem Wam, że mieliśmy jakiś taki etap w swoim życiu, że jeździliśmy w ogóle po różnych miejscach, nie też w Polsce, ale za granicą i na przykład pisaliśmy wszystko w zeszycie, co nam się podoba, tak żeby kiedyś w te nasze miejsce, w tą naszą restaurację te wszystkie pomysły wprowadzić.
Na kursy też jeździliśmy, na przykład marzył nam się taki mini browar też i ja wysłałam, pamiętam, mojego męża właśnie takie różne kursy kiperskie związane z warzeniem piwa. Także jakby do czasu mojej choroby tak intensywnie, intensywnie o tym myśleliśmy. Potem jakby ta choroba troszkę zblokowała te nasze marzenia i powiem Wam, że wczoraj jak zobaczyłam to ogłoszenie tego miejsca jeszcze za taką cenę, to sobie myślę, Boże, po prostu powiem Wam, że ja bym mogła wszystko rzucić i zacząć naprawdę tak żyć, odciąć się od tego wszystkiego i no nie wiem, troszkę się chilloutować, chociaż wiem, że z drugiej strony to też jest bardzo ciężki kawałek chleba prowadzenie takiego swojego biznesu, jak właśnie pub, restauracja, pensjonat i tak dalej, ale z drugiej strony ja wiem, że powiem Wam, że byłabym w stanie to zrobić, naprawdę. Ja zresztą mówiłam Wam, że mam taką naturę, nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, ale ja się nie przywiązuję do miejsc i do przedmiotów. I naprawdę ja nigdy nie płaczę, że mi się coś stłukło, zniszczyło. Nie mam w ogóle takiego odczucia, tak to można nazwać, nie przywiązuję się do rzeczy materialnych. Tak samo jak nie jaram się ciuchami, nie wiem, nie ekscytuję się, że nie wiem, ja bym na przykład, powiem Wam, nigdy nie czuła ekscytacji, bo kupiłam sobie torebkę jakąś tam oryginalną z Chanel, na przykład, jak czasami oglądam dziewczyny i po prostu widzę, jak one się mega jarają, cieszą, w ogóle po prostu jakieś miejsca na te torebki znajdują wyjątkowe. Mnie to w ogóle nie rusza. I oczywiście to ja nie mówię tego w sensie negowania, bo każdy ma inne rzeczy, które go jarają, ale mnie nie, no. Już Was od razu przepraszam za to, że ten telefon się tak trzącha, ale ja go cały czas trzymam w ręce, znaczy aparat trzymam go w ręce i dlatego no tak jest jak jest, ale tak stwierdziłam, że chcę się do Was odezwać no i z Wami porozmawiać, bo jeszcze muszę Wam po prostu coś powiedzieć takiego, co właśnie dzisiaj sobie też zdałam sobie z tego sprawę, że czasami w życiu brakuje nam takiej ekscytacji, nie wiem jak Wam to powiedzieć. Ja na przykład jak chodzę do pracy od dawna, dawien dawna, nie czuję takiej ekscytacji, wiecie, takich motylków w brzuchu, takiej fascynacji, że coś się będzie działo, że jakieś nowe wyzwanie przede mną i tak dalej. I czego bardzo mi brakuje. I uzmysłowiłam sobie, że właśnie wczoraj nie mogłam w nocy zasnąć, bo właśnie czułam te motyle w brzuchu i taką ekscytację, że mogłabym naprawdę zrobić wielki krok i zmienić całkowicie swoje życie i że to tak naprawdę wszystko jest na wyciągnięcie ręki, tylko trzeba się nie bać. I ta ekscytacja też często, prawie zawsze jest ze mną, kiedy na przykład wrzucam film na YouTube, na kanał. Mam jakiś nowy film i bardzo często ja mam takie filmy nie kontrowersyjne, ale jakieś takie może zadziorne trochę, jakby podejmujące ciężkie tematy dotyczące życia, zdrowia i tak dalej, i tak dalej, służby zdrowia, co jest no, bardzo często po komentarzach widzę, że gdzieś tam w niektórych osobach coś tam się dzieje, kipi po prostu i muszą czasami wylać swoje może goryczy w komentarzu właśnie na mnie, bo coś im się tam nie spodobało, ale z drugiej strony chodzi mi o to, że jest ta ekscytacja, że coś się wrzuca, czeka się na odzew, czy czeka się na Wasze opinie i to jest takie super, wiecie, to jest ta ekscytacja, której nam w życiu czasami brakuje i tak sobie też dzisiaj uzmysłowiłam, że naprawdę nie chciałabym, żeby moje życie było taką stagnacją, żeby było takie przewidywalne, że z jednej strony spokojne, bo ja Wam powiedziałam, że teraz najważniejsze, czego chcę w spokoju, ale też była w tym jakaś taka ekscytacja, coś na co czekamy, coś innego, coś, co wywołuje w nas jakieś emocje, tak jak właśnie wrzucenie takiego filmu, czy Wam się spodoba, jak to odbierzecie, czy dobrze coś wytłumaczyłam, czy na przykład nie odbierzecie tego negatywnie i tak dalej. I to jest takie fajne i tak właśnie dzisiaj czytając o tym pensjonacie i myśląc sobie, jakby to było, jakbym całkowicie zmieniła, nie wiem, swoje życie, tak samo poczułam takie motyle w brzuchu i to było takie fajne. Przepraszam, kochani, że tak w pół zgięciu, ale bez tego statywu jest jak jest i tak muszę po prostu do Was gadać, bo nie mam gdzie Was ustawić. Mam do Was prośbę, już Wam mówię, o co chodzi. Chodzi o mój obrzęk limfatyczny. Nie będę Wam już truć dupy o tym więcej, ale chcę Was po prostu się o coś poradzić. Mianowicie z tym obrzękiem jest tak, że niestety w momencie, kiedy ta noga nie jest w ogóle uciskana, to ten obrzęk narasta. To ten obrzęk narasta i niestety, ale ta noga cały czas musi być albo winięta bandażami, albo muszą być rajstopy uciskowe. I za 2 dni kończę rehabilitację. W związku z zakończeniem rehabilitacji będę miała pomiary tej nogi i będę czekała około 2 tygodni na rajstopę taką dopasowaną do mojej nogi, uciskową. I <laughs> powiem Wam szczerze, że troszkę boję się tych 2 tygodni, bo nie będę ani bandażowana, nie będę ani nie miała tych rajstop, więc postanowiłam kupić po prostu rajstopy, które mogę dostać jakby bez skierowania od lekarza i które mają drugi stopień ucisku. No i kupiłam sobie w ogóle najpierw takie uciskowe na obrzęki z Calzedonii. I powiem Wam, że one są naprawdę bardzo fajne. Nawet je teraz <laughs> mam na sobie, bo naprawdę jak ktoś ogólnie, nie wiem, chce tam iść na wesele i ukryć, bo ma sukienkę dopasowaną, jakieś takie boczki i tak dalej, to powiem Wam, że naprawdę te rajstopy są świetne i tak naprawdę fajnie spinają, ale niestety dla mnie te rajstopy są za słabe, bo to są chyba jedyneczki i zamówiłam sobie rajstopy, kupiłam sobie rajstopy, które mają jakby ten drugi ucisk, tak to nazwijmy. Ucisk, tak to się chyba mówi. <clears throat> Już Wam pokazuję, jak te rajstopy wyglądają. Te rajstopy są tragiczne. Powiem Wam, że dzisiaj jest niedziela.
A ja te rajstopy kupiłam w piątek, kiedy było, nie wiem, w piątek było chyba 20 parę stopni, było mega gorąco. I szłam z tymi rajstopami i po prostu byłam tak załamana, bo sobie pomyślałam, że to są dwójki, słuchajcie, to są dwójki, a ja będę miała czwórki i na przykład te rajstopy, które będę miała na ten obrzęk szyte i tak dalej, to nie da się tak założyć, do tego jest specjalny taki sprzęt, którym się nakłada tą skarpetę na nogę, bo tak to by się jej nie wciągnęło. A mnie załamały już te dwójki, naprawdę mnie załamały i wczoraj były urodziny mojego brata i chciałam właśnie te rajstopy założyć, bo zobaczyłam, że mi ta noga troszkę się zwiększyła, czyli ten obrzęk się powiększył i ja tych rajstop nie miałam założyć, naprawdę, a to, że już byłam spóźniona, to dostałam takiej nerwicy, także straszne są, słuchajcie, te pantalony. Najpierw kupiłam w ogóle te rajstopy, a potem szybko poleciałam do sklepu, bo mówię, muszę kupić choćby jedną długą sukienkę, bo nie mam żadnej długiej sukienki i przyleciałam te wszystkie takie, no w sklepie sieciówki, w sensie Mohito, Reserved, H&M i tak dalej, i tak dalej. I w zasadzie w ogóle nie było fajnych, długich sukienek, naprawdę. I tak jakoś powiem Wam, że to dobiło mnie to i tak wracałam i sobie myślałam, ja mówię, jaki tu plus z tego, że będzie 30 stopni, a ja będę nosiła po prostu coś takiego. Ja wiem, nie piszcie mi, że ludzie mają gipsy, mają gorzej, ja wiem, że mają gorzej, ale mówię Wam, no taka, sorry, tak mnie to po prostu dowaliło i potem i tak szłam z tym opakowaniem i tak mówię sobie, i jaki tu plus znaleźć, bo zawsze człowiek musi, znaczy, że ja się staram zawsze jakiś plus znaleźć we wszystkim i tak patrzę na to i ja mówię, o kuźwa, mam rozmiar XS. I ja się tak śmiałam, bo mówię tak, chyba jedyna rzecz, jaką mam w swoim życiu w rozmiarze XS, także marne pocieszenie. No ale dobra, ale nie o to w ogóle, bo oczywiście, no i taką sobie właśnie też kupiłam kieckę z New Yorkera, tylko nie przymierzałam jej, bo tak szybko, szybko tylko wleciałam i myślałam, że ona jest do kostek, a ona jest taka do... Nie, nie pokażę Wam, bo nie mam tego statywu nawet z daleka. Taka, wiecie, do połowy łydki. Dobra, nie wiem, czy widzieliście. No, <laughs> więc takie mam pantalonki super, ekstra fajne. Znaczy plusem może być też to, że jak takie coś założycie, to na pewno będziecie miały o jeden rozmiar mniej wszędzie. W sensie to jest tak ciasne, że musi się obwód talii i wszystko zmniejszyć. Ale moja prośba i pytanie jest takie, słuchajcie, do Was, bo jedna z moich ukochanych dziewczyn z Instagrama, zachęcam Was, żebyście miały Instagrama, żebyście założyli Instagrama, bo tam no tak się ma inny kontakt, po prostu tam, nie wiem, też mogę wejść na konto, zobaczyć, jak wyglądacie, nie wiem, czym się zajmujecie, więc no, ale mniejsza o to, podsunęła mi pewną myśl, że Żeby te rajstopy nie były takie babcine i żeby na przykład czasem, jak będzie 30 parę stopni, mogła założyć też jeszcze krótką spódniczkę albo spodenki, a nie nosić jeszcze długie kiecki do kolan, to żebym coś na tych rajstopach namalowała. Wiecie, takie ala tatuaż. Jej syn coś tam miał z ręką i na przykład on miał też taki rękaw i na tym rękawie miał takie bohomazy, że wyglądał tak jak tatuaż. I pomyślałam sobie, że to jest super pomysł, żeby gdybym na przykład na tych rajstopach na przykład namalowała sobie tutaj jakieś takie kwiaty, wiecie, albo jakąś taką różę, taką fajną, taką żywą, taką nietandetną, po prostu żeby ktoś mi taki jakby namalował obrazek imitujący tatuaż. Zresztą ja całe życie marzyłam o tym, żeby mieć tatuaż i do tej pory jakoś, no po prostu mnie to jara. Chciałabym mieć tatuaż i tak cały czas się no, wstrzymuję z tym, bo mój mąż nie lubi, nie cierpi tatuaży. Ja wiem, że zaraz mi powiecie, że tak, masz to zrobić dla siebie, to twoje ciało. Wiem, ale wiecie, jednak mimo wszystko, jak ktoś mówi, że mu się to nie podoba i tak dalej, to jakoś tak, nawet kiedyś byłam zapisana już, no i już miałam iść w ogóle zrobić to tak cichaczem. Ale się nie udało. Nieważne. Słuchajcie, może znacie kogoś, kto się takim czymś zajmuje. Kto by mi na takich rajstopach taki tatuaż, który by się utrzymał, farbami namalował. Byłabym bardzo wdzięczna i myślę, że te rajstopy, te, tamte przede wszystkim, bo myślę, że te to jeszcze jest w ogóle rarytas nosić, byłoby mi po prostu łatwiej i tyle. No, także liczę na Waszą pomoc i może kogoś takiego znacie, ja oczywiście za to zapłacę i tak dalej, i tak dalej, tylko po prostu chciałabym mieć pewność, że to będzie fajnie wyglądać i to się utrzyma, czy nie zmyje mi się to po pierwszym praniu. Dobra. Koniec. Pokażę Wam jeszcze jedną sukienkę z New Yorkera, którą też kupiłam tak ciach, ciach, wzięłam tą i tamtą i obydwie nie są do kostek, tylko tak do połowy tej łydki. No ale już stwierdziłam, że je zostawiam. No. Jeszcze skorzystam z okazji i Was się zapytam, czy nie możecie mi polecić jeszcze jakichś kwiatuszków <clears throat> takich, jak to się mówi, które mogą być w cieniu i nie są wymagające, bo to są chyba języki teściowej. A jeszcze chciałabym jakieś kwiatuszki pokupować do domu, więc jak coś macie fajnego do polecenia, to czekam, będę czytać komentarze. No i jeszcze jedna sukienka też właśnie kupiłam w New Yorkerze. Tak Wam pokazuję, może Wam się spodoba. <clears throat> Ja lubię takie, może dla niektórych babcina, ale taka w kwiatuszki. No i też nie widzicie, ale też jest do połowy łydki. I takie ma fajne guziczki tutaj. O, takie guziczki ma fajne. A z tyłu jest taka ta, no jak to się mówi? No, mówcie, jak to się mówi. Nie spręży. No, taki materiał. <laughs> Rozciągliwy. No, także, no, taka też fajna.
Myślę, że się nada na lato, bo ma bardzo przyjemny materiał. I one chyba kosztowały około 50 parę złotych, także coś właśnie w ten deseń. Jak kupowałam rajstopy, to pani mi dała z Calzedonii <clears throat> stroje kąpielowe i powiem Wam, że ten mi się mega w ogóle podoba. Może nie biały, ale fajny na taki mniejszy biust, podtrzymujący i takie, Jezus, ja uwielbiam takie wysokie galoty, żeby po prostu nic mi nie wystawało, ani brzuch, ani po prostu boczki. Uwielbiam w ogóle takie stroje kąpielowe. W ogóle Calzedonia jest nie najtańsza, ale powiem Wam, jakość tych produktów jest świetna, naprawdę. Nawet same po prostu rajstopy, ja już mam w ogóle ho, ho, kupę czasu, także no fajne. To nie, ja nie mogę mieć takich, ja muszę mieć push-up i nie lubię takich właśnie krótkich tych majtol, ja potem coś zjem i to nie, ja tu muszę mieć ten taki z takim wyższym stanem. A tych panów to po co tu dają? To też jest jakiś, nie, Calzedonia chyba nie ma dla facetów nic. No. Nie, to chyba tak, żeby sobie popatrzeć. Dobra. Ale to sobie poglądajmy, co tam, trzeba coś mieć z życia. Proszę bardzo. A to czasami tak mi się aż nie podobają jakieś inne. No i tyle. No. O, ten jest jeszcze fajny. Tylko ten nie wiem, czy ma push-up, ale też ma takie fajne majtole wysokie. Powiem Wam, wróciliśmy. I nic nie nagrywałam tam, ale ja się tak trochę wstydzę. W sensie nie mam takiej swobody, że wyciągam kamerę, gadam przy ludziach i tak dalej. Nie, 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 nie. Po prostu pewnie wynika to też z faktu, że ja nie nagrywam też dużo filmów, więc nie nagrywałam, ale powiem Wam, że jestem taka podekscytowana, naprawdę. Powiem Wam, piękne miejsce, piękne miejsce, naprawdę piękne. No, także zobaczymy, słuchajcie, ja na dzisiaj kończę. No, będziemy, mam nadzieję, w kontakcie, tak? <laughs> Ciągle. Nie śmieję się oczywiście, mam nadzieję, że uda mi się niedługo znowu coś nakręcić dla Was, ponieważ, no właśnie, następny film, powiem to może publicznie, więc jak to powiem, to w końcu to zrobię. Będę miała dla Was ciuchy. Po prostu bardzo dużo ciuchów, także jakby jedynym warunkiem otrzymania ode mnie tych ciuchów będzie tylko i wyłącznie to, że mnie po prostu oglądacie i tyle. No i zresztą Wam wszystko powiem w następnym filmie i Wam pokażę te ciuchy. No i może ktoś z Was skorzysta i dostanie. I zresztą wszystko Wam wytłumaczę, ponieważ ciuchy te miały iść na aukcję i takie było główne zamierzenie tych ciuchów, żeby były na aukcję. Natomiast jest tyle bardzo życzliwych ludzi jednak na świecie, którzy nadzorują każdy krok i jakby rozpatrują wszystkie rzeczy pod względem ekonomiczno-prawnym Jakby, no po prostu wiem, że gdybym dała te ciuchy na aukcję, w sensie dałabym te ciuchy na aukcję i taka był zamysł, żeby pieniądze zebrane z tej aukcji poszły na jakiś tam określony cel osób, które potrzebują wsparcia ze względu na chorobę i tak dalej. Wcześniej Wam opowiadałam, że właśnie chcę pomóc takiej rodzinie, której dziecko choruje na nowotwór. No i taki był główny zamysł. Jezus, jak tak to się trzęsie wszystko. No natomiast niestety, ale nie mogę tak zrobić, bo mówię, jest dużo życzliwych ludzi, którym pomaganie innym niestety się nie podoba, więc zrobimy to w inny sposób, ale na pewno ktoś skorzysta i mam nadzieję, że no, komuś da to radość. O, takie jest główne zamierzenie, więc kochani, serdecznie się z Wami żegnam, bo już myślę dłużej tego trząchania kamery nie przeżyjecie. Buziaczki wielkie, trzymajcie się.